Cześć, ponieważ w ankiecie na chwilę obecną prowadzi kwestia harmonizacji pieśni, ponieważ tak właśnie na tej ankiecie facebookowej odpowiadacie najczęściej. Jeżeli jeszcze nie jesteś na grupie, link do tej grupy naszej facebookowej będzie w opisie. Więc według Waszych odpowiedzi zbliżamy się do harmonizacji pieśni, do, czyli od samych podstaw zajmiemy się właśnie harmonizowaniem, w jaki sposób dobierać akordy, w ogóle skąd one się biorą, co to jest w ogóle tonika, subdominanta i dominanta, czyli wszystkie triady harmoniczne. Jeżeli nie wiecie, o co chodzi, bez stresu, dowiecie się tego tak naprawdę właśnie na tych lekcjach następnych. Ale dzisiaj zajmujemy się aplikacją, która służy do takiej nauki nut, czyli będziecie w stanie sobie rzeczywiście realnie ćwiczyć właśnie te nuty, zarówno w kluczu wiolinowym, jak i w kluczu basowym. Wiem, że może się nie chcieć po prostu ćwiczyć tych nut, jakby regularnie wykonywać jakichś testów, ponieważ nie zawsze macie na, na to czas, nie zawsze Wam się chce. Ja to jak najbardziej rozumiem, bo sam byłem w takiej sytuacji, jak i teraz może Wy jesteście. Więc trzeba w tym celu wykorzystać technologię, która nam przychodzi. Dlatego częściej na przykład sięgamy po smartfony, czy tam tablety, więc łatwiej jest nam wtedy po prostu jakby siąść sobie, czy w autobusie, w kolejce i tak dalej, siąść sobie do aplikacji, która pomoże nam właśnie przygotować się z tych nut, czyli będziemy w stanie jakby już na spojrzenie, na czytanie właśnie przez szybkie patrzenie, szybkie czytanie przez patrzenie, będziemy w stanie powiedzieć właśnie, co to jest za nuta, dokładnie, gdzie ona się znajduje później właśnie na klawiaturze. Ale nie chcę tutaj przedłużać, ponieważ przechodzimy sobie do aplikacji Music Tutor Sight Reading. Oczywiście pewnie źle czytam, jest to z firmy JSplash Apps, jeżeli dobrze tak to się wymawia. Jest aplikacja darmowa do ściągnięcia właśnie w Google, w sklepie Google, Google Play. Oczywiście link do tej aplikacji również będzie zamieszczony na dole w opisie. Ale my od razu sobie przechodzimy do aplikacji. Jak widzicie tutaj, tak wygląda tutaj naszy, to właśnie ta strona w sklepie. Ja akurat ją mam zainstalowaną już aplikację, więc klikam po prostu otwórz. Oczywiście to będzie u Was na telefonie, czyli tutaj nie przejmujcie się, że pokazuję tutaj jakby to na komputerze. Po prostu mam tutaj taki emulator, że tak to się chyba nazywa dokładnie. Ale to samo będziecie mieli na swoim telefonie. Pierwsze, co Wam proponuję zrobić, to wejść sobie w opcje, czyli tutaj macie tą, to kółeczko z napisem Options, Options. Klikamy sobie tutaj, możecie wybrać sobie treble, to jest klucz wiolinowy, bass, klucz basowy i alto to jest klucz altowy. My będziemy korzystać tylko i wyłącznie z klucza wiolinowego i basowego, chyba że chcecie, no to możecie sobie tutaj dorzucić właśnie jeszcze klucz altowy, ale tak jak mówię, do harmonizacji nam to nie będzie potrzebne, przynajmniej nie na tym etapie, na którym jesteśmy teraz. Mamy tutaj treble, czyli zakres, od jakiego dźwięku ma być klucz wiolinowy, od jakiego do jakiego, basowy od jakiego do jakiego dźwięku na klawiaturze, czyli tak jak tam pamiętamy, zakres oktaw. Tutaj ile ma trwać nasze ćwiczenie, ponieważ tutaj będzie to na przykład na czas, więc możecie sobie naprawdę dosłownie na przykład minutę poświęcić na to, żeby sobie poćwiczyć dźwięki, więc jest to naprawdę super opcja.
Później może trwać nasze wyzwanie pięć minut, dziesięć minut albo bez limitu w ogóle czasu, więc to też jest bardzo fajne. Najprawdopodobniej będziecie mieli tutaj domyślnie zaznaczoną opcję, gdzie nazwy dźwięków będą właśnie C, D, E, F, G, A, B. A jak pamiętamy, u nas jest po prostu tutaj H, więc zaznaczamy sobie tutaj tą opcję, musimy kliknąć na tę opcję. Jeszcze jak widzicie, mamy do wyboru tutaj do, re, mi, fa, sol, la, si, do, e, czyli jest to po prostu solmizacyjnie. Sharp and flat notes, no to chcemy po prostu bemole i, i krzyżyki, no i sounds to są różne dźwięki z aplikacji. Więc mamy wybrane z H, wracamy sobie tutaj, na razie nic nie, nie, nie zmieniam, zostawiam sobie domyślnie. Statystyki też możemy sobie sprawdzić naszych tutaj w ogóle właśnie spra- sprawdzamy sobie, w jaki sposób nam szło. Akurat tutaj mam na komputerze, parę razy sprawdzałem, więc to wygląda w ten sposób. Tutaj mamy czas reakcji, ale tym się nie będziemy przejmować. A w sumie na potrzeby dzisiejszej tej damy sobie pięć minut, żeby może się nie śpieszyć aż tak bardzo. Tu jeszcze jeżeli chodzi właśnie o Note Reference, to po prostu jeżeli sobie tutaj klikniemy, to mamy do wyboru klucz wiolinowy, klucz basowy i klucz altowy. I mo- możemy sobie właśnie wziąć na przykład klucz wiolinowy i wtedy przeczytamy sobie różne informacje właśnie na temat klucza wiolinowego, jak to wygląda, tylko że po angielsku, ale tutaj możemy sobie zobaczyć, szybko podejrzeć pięciolinię, jak to wygląda, w, w którym miejscu znajdują się te dźwięki, ale niestety bez odniesienia oktawowego. Następnie mamy klucz basowy, też możemy sobie podejrzeć, jak to wygląda. Coś mi się nie chce przesuwać. O, dobra, teraz się tak w miarę przesuwa, chyba że tym mogę na spokojnie. Nie, nie da się. Ok, no i tutaj mamy jeszcze klucz altowy, więc w ten sposób możemy sobie to wszystko sprawdzić. Ok, zaczynamy sobie klikając Start. Jak widzimy, mamy tutaj do identyfikacji właśnie nutę, która się tutaj znajduje. Na dole mamy klawiaturkę, wyżej mamy czas, punkty i nasza, mm, nasza poprawność, czyli czy dobrze rzeczywiście zgadujemy. Tu tam bodajże w procentach właśnie jest chyba, czy w punktach, w procentach. E, ile procent rzeczywiście jesteśmy w stanie trafić poprawnie, poprawne nasze odpowiedzi. Klucz wiolinowy, będzie się tutaj zmieniał klucz wiolinowy i basowy, ewentualnie altowy, jeżeli mamy zaznaczone. No i tutaj w tym wypadku musimy sobie zobaczyć, jaki to jest dźwięk. No tutaj akurat wiemy, że jest to E, czyli klikamy sobie na spokojnie E i mamy dobrze. sto procent, jeden punkt mamy zdobyty. Oczywiście niektórzy mogą tu zauważyć, hej, hej, ale tutaj nie ma zaznaczonych oktaw. Nie wiemy, czy to jest raz kreślna, dwukreślna, oktawa mała, wielka i tak dalej. I z jednej strony oczywiście może być to minus, ponieważ jakby nie ćwiczymy sobie jeszcze typowo oktaw, ale tak naprawdę moim zdaniem najważniejsze jest, żebyśmy w ogóle wiedzieli, jaki to jest dźwięk. Tym bardziej, jeżeli zaczynacie, no to nie musicie już wiedzieć, że to jest F na przykład z oktawy raz kreślnej, ponieważ jeżeli wiecie, wiecie, że to jest F i wiecie, gdzie ono leży, tak jak teraz po prostu widać, to będziecie w stanie powiedzieć, że to jest z oktawy raz kreślnej. Nie musicie od razu teraz się zastanawiać jeszcze, jejku, jaka to jest oktawa, bo będzie Wam jeszcze schodzić na tym dłużej, będziecie się stresować i tak dalej. Oczywiście wiemy, że to jest F z oktawy raz kreślnej, możecie sobie tak mówić, ale zaznaczamy po prostu F. Następnie, jak widzicie, pojawia nam się klucz basowy.
Jeżeli chodzi o klucz basowy, no to akurat wiemy, że musimy przejść, e, zmieniamy sobie jakby system z klucza wiolinowego na basowy, patrzymy sobie u góry, byśmy mieli C, tu mamy pod spodem, więc jest to dźwięk H, z racji, że mamy bemol, będzie to po prostu dźwięk B i zaznaczamy. Następnie znowu nam się zmienia na wiolinowy, zaznaczamy, mamy S. Ponownie tu teraz patrzymy, jeżeli byśmy chcieli, to możemy sobie liczyć C, H, A, G i tak dalej, chyba że wiemy, że na drugiej linii dodanej mamy C, więc tutaj z automatu mamy D. Tutaj no to wiadomo, że będzie to C I S i tak sobie stopniowo właśnie sobie możemy rozwiązywać tutaj te po prostu jakby ćwiczenia, aż nam ten czas minie, więc jest to naprawdę bardzo fajna opcja właśnie jeżeli chodzi o ćwiczenie po prostu tych nut, ponieważ jesteśmy w stanie sobie to ćwiczyć w autobusie, gdzieś tam w kolejce na przykład, kiedy jesteśmy, możemy sobie, kiedy po prostu chcemy to ćwiczyć. Teraz specjalnie poklikam coś tam po prostu właśnie źle, źle, żeby nie było tak wszystko ładnie, pięknie, kolorowo i dzięki temu przeleci nam czas. Najwyżej po prostu jakby to cofnę, e, przyspieszę po prostu w wideo, żebyśmy nie musieli czekać tych dwóch minut trzydziestu sekund. Przyspieszę to i zaraz wrócimy do podsumowania. Ok, jak widzimy, czas nam się już tutaj powoli kończy. Magia kina, super sprawa, cięcie i mamy sprawę załatwioną. I teraz widzicie, mamy punktów, mamy osiem, no bo tak akurat wyszło. Poprawność, czyli ile rzeczywiście poprawnych mamy tutaj odpowiedzi wobec całości. Mamy czterdzieści dwa, no i tutaj e, punkty, które mamy jakby przydzielone. No i tutaj widzimy, że jest to na podstawie właśnie statystyk, tutaj jeszcze pomnożone przez naszą poprawność, czyli po prostu jakby ilość trafionych odpowiedzi. Możemy po prostu jakby udostępnić nasz wynik, możemy zagrać jeszcze raz albo właśnie sprawdzić sobie nasze błędy, co jest bardzo fajną opcją, jeżeli się naprawdę uczymy. Jak widzimy, zrobiliśmy tutaj błąd, ponieważ poprawną odpowiedzią było H, my żeśmy zaznaczyli F I S, no straszna rzecz. Dalej patrzymy tutaj tak samo, Ice Gis, o, niewiele nawet kliknąłem tak na oślep, G Gis, D Dis. Już ja powinienem Totka puścić po prostu, bo niedaleko się pomyliłem. S D. No nie wiem, Mistrzostwo Świata. C C I S. Nie, dobra, bo się załamię zaraz. Okej, więc e, tak naprawdę widzicie, w jaki sposób ta aplikacja wygląda i bardzo serdecznie Wam ją polecam. Tak jak mówiłem wcześniej, w autobusie możecie się bawić, możecie się bawić naprawdę w kolejce, czekając na przykład, czy w ogóle korzystając, nie wiem, z toalety, taka pierwsza myśl. Korzystajcie jak najczęściej, e, po prostu kiedy tylko możecie, ponieważ im więcej będziecie ćwiczyć właśnie te nuty, tym lepiej Wam to będzie wychodzić, będziecie po prostu pewniejsi w tych nutach. A jak wiecie, może się to przydać nie tylko osobom, które są początkujące, ale osoby, które grają już jakiś czas, ponieważ sam niekiedy przyznam Wam się szczerze, że się łapałem, kiedy na przykład miałem więcej linii dodanych, no to pojawiała się niepewność. Musiałem sobie jeszcze chwilę się zatrzymać, przeliczyć sobie, żeby wiedzieć, czy na pewno to, co sobie myślę, czy na pewno to będzie dobry dźwięk.
I czasami faktycznie zdarzała się jakaś pomyłka, zwłaszcza w kluczu basowym, kiedy na przykład miałem powiedzmy trzy linie dodane w dół czy coś, no to tak z tego rozpędu jakby coś tam źle zaznaczyłem. No ale linie dodane mają to do siebie, że są trochę trudniejsze, ale nie przedłużam. Polecam Wam taką aplikację, zwłaszcza jeżeli jesteście na samym początku, ponieważ w ten sposób możecie sobie faktycznie ćwiczyć te nuty i będziecie najzwyczajniej w świecie pewniejsi po prostu, jeżeli chodzi o zapis. Możecie sobie to ćwiczyć jak najczęściej. Im częściej będziecie to ćwiczyć, tym lepiej Wam to będzie szło, zarówno dla początkujących, dla i zaawansowanych osób. I poza tym, jeżeli będziecie wiedzieć na przykład, gdzie leży ta nuta, to odnajdziecie ją sobie naprawdę dużo łatwiej na klawiaturze, więc nie musicie jakby od razu tutaj mieć w aplikacji też, czy jest oktawa raz kreślna, dwukreślna i tak dalej, bo jeżeli widzicie, że jest to C, no to po prostu wiecie, że jest to najzwyczajniej w świecie C i znajduje się ono tutaj, skoro jest tutaj u góry, więc tym to już się po prostu nie przejmujcie. Musicie po prostu znać nuty, bo jeżeli nie wiecie, czy to jest na przykład G, czy to jest w ogóle H, czy to jest D, F, czy, czy cokolwiek innego, no to co wam po oktawach? Więc to będzie tylko jeszcze dodatkowy stres, bo jeszcze musicie tam kombinować z oktawami. I takie wyzwania minutowe są super, bo podnosi Wam się trochę taki poziom stresu, że tak powiem, zwłaszcza jeżeli czas się kończy, to chcecie jak najszybciej dobrze to zaznaczać. I to też jest poniekąd dobre, bo taka presja może niektórym osobom odpowiadać. Oczywiście nie każdemu, ale muzycy muszą umieć opanować swój stres, zwłaszcza jeżeli występują na żywo przed publicznością. No nic, nie przedłużam. Dzięki za dzisiaj. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym materiale. Ja jeszcze czekam, aż ankieta się uzupełni do końca, żeby być pewnym, że na pewno to chcecie. Wiem, że się tam pojawiają niektóre opcje, jeszcze inne propozycje. Postaram się wszystko tak ująć, żeby wszyscy byli zadowoleni, żebym ja też był zadowolony z tego, co przekazuję, żeby się nie okazało, że macie tylko fragmentaryczną po prostu wiedzę, ale chcę Wam przekazać to, co jest po prostu najważniejsze. Ok, dzięki za dzisiaj, trzymajcie się, subskrybujcie, komentujcie kanał, oceniajcie w ogóle, to źle powiedziałem, nieważne. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie filmy, bo wtedy wiadomo, że będę bardziej polecany tutaj do przodu innym i mogę się w ten sposób lepiej rozwijać. Dzięki, trzymajcie się, cześć!